Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj spotykamy się z Weroniką, tą niesamowitą kobietą, odważną kobietą, kobietą, która potrafiła przedrzeć się przez wszystkie bariery, przez wszystkie niedogodności, aby przyjść i ofiarować swoją pomoc, swoje serce i ten gest niesamowitej miłości dla Jezusa Chrystusa, dla cierpiącego człowieka. Właśnie ta wytrwałość i ta siła przetrwania. Moi drodzy, kiedy patrzymy na Weronikę, to widzimy pracę, ogromną pracę, to, że ona nie zrezygnowała i dlatego dostała nagrodę od Jezusa Chrystusa, czyli jak widzicie tutaj na tej rzeźbie obraz, twarz Jezusa Chrystusa na chuście, którą wytarła jego pot, brud i krew. Nagroda. Moi drodzy, kiedy patrzę na świętą Weronikę, to przychodzi mi na myśl pewne pytanie, pewna refleksja, czy my, ludzie, przecież jesteśmy tacy sami jak Weronika, czy my potrafimy być wytrwali? Czy nie brakuje nam siły do dążenia do dobrych rzeczy? I chciałbym tylko dotknąć pewnych dwóch kwestii, chociażby kiedy rozpoczęła się pandemia, pamiętamy wszyscy, biegliśmy do Pana Boga, prosiliśmy o modlitwę. Kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, modliliśmy się, biegliśmy do Pana Boga. Co z tego zostało? Gdzie jest nasza wytrwałość? A tylko wytrwali będą zbawieni. Tak mówił Jezus Chrystus. Dlatego bierzmy przykład z Weroniki. Bądźmy wytrwali, bądźmy przepełnieni miłością i nieśmy tę miłość. Niech nas nic nie zatrzymuje w dobrym, bo jedno, co jesteśmy winni drugiemu człowiekowi, to miłość.
Jezu Chryste, dziękuję Ci za ludzi wytrwałych, dziękuję Ci za ludzi, którzy biegną z pomocą, z dobrym słowem, dobrym gestem do drugiego człowieka, których nic nie zatrzymuje, którzy mimo trudności różnych przeciwności są zdeterminowani w dobrym i w dawaniu miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.